Siemano, wędkarze Jedi. Trzy krótkie informacje. Pierwsza bardzo ważna informacja, która nas cieszy, właśnie stuknęła nam 2000 subów. Z tej okazji chciałbym zaprosić Was do konkursu. Konkurs bardzo prosty. Będzie polegał on na tym, że z komentarzy spośród trzech, może czterech najbliższych filmów, które się ukażą, wybierzemy wspólnie tutaj z chłopakami z grupy najlepsze komentarze po prostu. Będzie kilka zestawów przynęt, które ostatnio robiliśmy ze Zbyszkiem. Plus najlepszy komentarz. Spróbujemy jeszcze jakąś ekstra, ekstra nagrodę wymyślić. Jeśli chodzi o konkurs i o subskrypcję, tyle. Mamy wreszcie długo oczekiwany nowy sprzęt. Kamera Panasonic HCV 770. Nie jest to może jakiś super ekstra sprzęt, ale na pewno jeśli chodzi o jakość naszych nagrań, na pewno się to poprawi. Jest kilka funkcji, których nie mieliśmy w dotychczasowym aparacie. Pierwsza bardzo fajna, gdy będę nagrywał sam. Mogę sobie odwrócić, zobaczyć, co będę robił. Możemy podpiąć mikrofon. Często narzekacie, że słychać szumy, słychać wiatr, nie słychać to, co mówimy na filmach. Będzie sporo lepiej. I trzecia informacja, przypominam o zawodach. Zapraszam do startowania. Jest jeszcze kilka wolnych miejsc. Grono sponsorów nam się cały czas powiększa. W tej chwili mamy tak, sportfishing.pl jest to główny dystrybutor sprzętów Tubertini na Polskę. Jest to Elektrostatyk, jest to Meus Niderland, jest to Stalomax i najnowszy sponsor, który ostatnio doszedł, firma Undercarp. Wszystkich serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w zawodach. Dziękuję, że jesteście z nami. Mamy w tej chwili ponad 2000 subskrypcji. Fajnie, nasze grono się powiększa, kanał się rozrasta. Staramy się, <laughs> idziemy cały czas do przodu. Czy coś jeszcze miałem dodać? Chyba tyle. Dzięki, pozdrawiam wszystkich. Branie niech będzie z wami.